Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale PKP Inne Pociągi. Dzisiaj prezentacja stacji Warszawa Zachodnia, tak jak obiecałem, pokazuję wam po wszystkich modernizacjach. Dwa perony, szósty, siódmy otworzony już w sumie trochę czasu temu, ale nagramy. To jest ze mną gość specjalny ANTI.
Cześć, siemaneczko.
Tutaj zobaczcie sobie to, obczajcie sobie, jak to wygląda. No byliśmy tutaj, raz byliśmy tutaj na początku roku, a jeszcze wcześniej byliśmy w tamtym roku, prawie rok temu już chyba. Dzisiaj się trochę zmieniło pod tym względem, że tutaj jest dużo właśnie ludzi z Ukrainy. No tu wchodzimy. Zjedźmy sobie tutaj schodami ruchomymi. Najlepiej wszystko było widać. Pojedziemy sobie. Właśnie. Mamy odjazdy i przyjazdy. Mamy kasy biletowe. Ładnie tutaj właśnie. Wpadajcie w ogóle na kanał Antiego.
Tak jest.
Tak jest, wpadajcie tutaj. Dobijcie mu 20 subskrypcji, jakbyście dali radę. Może i więcej dobijcie. Idziemy dalej.
Jakby tak чудесно.
Więc właśnie tutaj weszliśmy do przejścia podziemnego. Dużo. My idziemy na peron siódmy teraz. Peron siódmy jest ładny. Na razie wejdziemy na piąty i z piątego kładką na siódmy. Tam mamy tak, peron WKD. Nie, tutaj tak, tutaj jest peron WKD właśnie. Peron SKM, IKM, Odido. Z tej strony. Do Grodziska, do Chopin Airport, pociągi stąd. No to wychodzimy na peronie piątym, idziemy na peron siódmy. Otwock. Nie jest to taka typowa prezentacja nowej stacji, żeby pokazać wam postępy, tylko taka po prostu prezentacja samej Warszawy Zachodniej. Wychodzimy na tutaj, o, na piątym peronie. I idziemy na peron siódmy. Co? Idziemy na peron siódmy. Tak, pamiętacie perony tamte? One się dużo zmieniły. Idziemy sobie. Warszawa Zachodnia.
Wchodzimy teraz na peron numer 7, czyli na najnowszy peron na stacji Warszawa Zachodnia. O Jezu, ale proszę dzisiaj śniegiem. Ojej, tam ktoś, ludzie są. Bardzo dzisiaj zaśnieżone. Tam nie mogę nagrywać, bo jakaś pani odśnieżała, nie chce nagrywać jej bez pozwolenia. Weszliśmy sobie na kładeczkę. Na kładeczkę sobie weszliśmy. Na Warszawie Zachodniej. Pokażę wam to tutaj z góry. Bardzo ładnie. Tam jest peron szósty. My idziemy na peron siódmy. Tylko ludzie, nie chodźcie tutaj. Schodzimy na peron siódmy. Nieźle można się zdyszeć tutaj, chodząc po Warszawie Zachodniej. O mój Boże. Ale mamy nowy peron. Dobra, pójdziemy sobie nim trochę. I co można podsumować o peronie siódmym? Jesteśmy tutaj sami na peronie, więc można sobie nagrywać do woli. Idziemy sobie tam. Co by tutaj powiedzieć o nowym peronie? Jest bardzo ładny na pewno. Bardzo mi się on podoba. Tylko tam chyba znowu jacyś ludzie są niestety. Tak, tam są roboty. Tam właśnie jest budowany, z drugiej strony będzie też dworzec. Więc właśnie tam budowany. Jestem sam na peronie. Tak to wygląda. No bardzo ładnie. Nikt tam nie siedzi. O, i takie rzeczy ja lubię mieć sam dla siebie peron. Tutaj właśnie nie mogą być zainstalowane jeszcze tablice pokazujące pociągi. Niestety. O, tak stamtąd. No długo to jest co pokazywać. Chodzimy pod wiatę. O, tutaj tak trochę cieplej mi się wydaje. Uff, tu w ogóle zimno jest na tym peronie, wydaje mi się. Zimno tutaj jest. Nowy peron, a tak zimno. No i dobra, ale to mimo tego właśnie Warszawa Zachodnia. SKM-ka przyjechała. Idziemy na sam koniec. Tam jest nowo budowany peron ósmy, ten grzybek. No i tam właśnie mówiłem, że dworzec. Tam mamy. Jeżdżą tutaj właśnie różne pociągi.
Pociąg SKM
Wjeżdża jakiś... O, wieża siódemeczka. O Jezu, jak tu biało. O mój Boże, jak oczy rażą. Wam się podoba, docencie łapką w górę oraz wpadnijcie na kanał Antiego. Bardzo mnie to zmotywuje. Antiego również. No i doszliśmy na sam koniec peronu. Nie, dlaczego tu jest straszne, znaczy, że tam nie wchodzić dalej, ale tam nikt nie będzie wchodził. I tak to wygląda tutaj.
Pociąg WKD ze stacji Podkowa Leśna Główna do stacji Warszawa Śródmieście WKD wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
No i mój pociąg chyba. Oj, dobra. Więc pokazałem wam tutaj całą Warszawę Zachodnią. Tam mamy jeszcze peron 9, 103, ale to wam dam zdjęcia po prostu, bo tam mi się już iść nie chce. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i cześć.